<clears throat> Witam serdecznie, moi drodzy, coś mnie tak przytkało na początek mojego filmiku. Jeszcze raz witam serdecznie w sobotni poranek. Dziś troszkę odpoczynku. Nareszcie czuję, że mam weekend po pracowitym tygodniu, bo tak to właściwie codziennie mam weekend. I no cóż, jest ok na razie. Moja terapia jeszcze nie przynosi efektów, wręcz przeciwnie, czuję się tak troszkę gorzej. Jednak problemy innych są przytłaczające, ale jednocześnie rozwojowe, bo przepracowujemy wtedy własne jakby takie schematy, programy, naleciałości, przekonania, założenia, które właściwie mogą nie być prawdą, a bardzo mocno nas w życiu dotykają. Wczoraj zaczęłam dla Was problem programów dziecięcych, z czego się biorą, jak to w ogóle się jakoś tak rozwija w nas. No, od początku. Początek jest w ciąży, w okresie prenatalnym naszym, kiedy płód się rozwija, kiedy my się rozwijamy gdzieś tam w brzuszku mamusi. Dużo też zależy od emocji mamy. Od tego, czy jesteśmy dzieckiem chcianym, kochanym, oczekiwanym, czy przypadkowym, czy niechcianym. Przypadkowe może być i chciane, i niechciane, więc to <laughs> różnie z tym może być. No najgorszy jest moment, kiedy jesteśmy dzieckiem niechcianym. My o tym nawet nie wiemy, ale w brzuchu mamy to czujemy. Słyszymy wszystkie emocje, złości, smutki, radości, niepokoje i to wszystko gdzieś tam już na nas wpływa. I już mimo tego, że rodzimy się jako czyste dusze, to mamy już jakiś niewielki bagaż w naszej świadomości emocji, które zostawiła nam mama. Do tego przenosimy, znaczy dostajemy w tym plecaczku <laughs> wyposażenia charakter, osobowość no i zaczynamy iść przez życie. I teraz w zależności jakiej rodzinie się rodzimy, takie dostajemy programy na życie.
Dostajemy <clears throat> i te dobre, i te złe. Do tego dochodzą doświadczenia związane z samym życiem. Doświadczamy, próbujemy, smakujemy różnych emocji i najpierw kształtują nas rodzice, otoczenie rodzinne, babcie, dziadkowie, a potem wchodzimy w wiek szkolny i tam kształtuje nas szkoła, rówieśnicy, nauczyciele, autorytety. To, co dostaniemy od nich, to, co nam podsuną, czasem są to książki, czasem są to filmy, są to rozmowy i idziemy z tym dalej. <clears throat> I te programy, które w tym najwcześniejszym okresie dzieciństwa, tak do, nie wiem, 3, 4, 5 lat, to jest to, co nas kształtuje na całe życie, ten filar, który mamy, a później to są już tylko dodatki. Rodzimy się w różnych rodzinach. Rodzimy się w rodzinie, powiedzmy, normalnej, pełnej, mama, tata, gdzieś obok dziadkowie, z jakimś systemem wartości, które od nich przeważnie przejmujemy, a później możemy się buntować, bo nie chcemy tego, zmieniamy. Ale na początku te wartości są od nich. Są naszym autorytetem. Dopiero później dostrzegamy, że jednak nie. Lub całe życie są autorytetem, też tak może być. I nabywamy tych naszych programów. Są rodziny patologiczne, gdzie dominują jakieś używki typu alkohol, narkotyki. No jeszcze pół biedy jak jest palenie, bo to jest taki nałóg, który nie do końca wpływa na psychikę osób, które w nim są w takim otoczeniu, ale wpływa na <clears throat> organizm, ponieważ osoby będące w otoczeniu palacza są wiernymi palaczami i często wchodząc w dorosłe życie, odchodząc od rodziców, mają taki głód nikotynowy, bo nikt nie pali na przykład w ich otoczeniu. I albo sami próbują, albo całkowicie to odrzucają, bo im to przez całe życie przeszkadzało. To też różnie z tym bywa, to też jest program.
<clears throat> I no gorzej jak są te rodziny alkoholowe i narkotykowe. Z rodzin alkoholowych wychodzą dzieci o różnych emocjach. Zazwyczaj są to bardzo wrażliwe osoby, bardzo empatyczne, mają bardzo wysoki iloraz inteligencji emocjonalnej. Czyli potrafią bardzo mocno współodczuwać i odgadywać emocje innych osób w ich otoczeniu. Skąd to się bierze? Ano stąd, że jeżeli w takiej rodzinie alkoholowej jest agresja związana na przykład, że rodzice się kłócą albo któryś z rodziców szuka możliwości napicia się i w momencie, kiedy jest trzeźwy, jest agresywny, to takie dziecko wychowujące się w strachu w takiej rodzinie musi też przewidywać emocje swoich rodziców. Po prostu, żeby przetrwać, moi drodzy. I te emocje po prostu zostają, powiedzmy, że jest to zaleta, że ta zaleta odgadywania ludzkich uczuć właśnie po to, żeby przetrwać, zostaje na całe życie. To są bardzo, myślę, że inteligentne osoby, oprócz tego, że inteligencji emocjonalnej, bo ta emocjonalna pozwala im się rozwijać również w innych kierunkach. <clears throat> Niosą przez życie taki, <clears throat> no, strasznie zachrypłam dzisiaj, nie wiem czemu. Niosą przez życie taki bagaż, dużo spraw, które w życiu się przytrafiły w związku z nałogiem rodzica, jednego lub drugiego. Są to osoby, które unikają całkowicie alkoholu albo idą w alkohol. Czasem jest tak, że zachowują równowagę, ponieważ tylko jeden rodzic pił i w tym momencie piją okazjonalnie, ale wystrzegają się jakichś <clears throat> momentów braki kontroli z powodu alkoholu. Raczej są to imprezy typu urodziny, imieniny, gdzieś jakieś wyjście ze znajomymi, ale nie jest to jakieś nałogowe, a przynajmniej rzadko się to zdarza. No, na pewno się zdarza, że jednak to okazjonalne okazuje się bardzo <laughs> intensywne, że na umór i do upadku całkowitego o podłoże, że tak powiem. No ale raczej są to osoby umiarkowane.
To się nazywa syndrom DDA. Dorosłe dzieci alkoholików. Są do tego specjalne programy naprawcze w dorosłym życiu. Jest 12 kroków DDA. Jeżeli ktoś z Państwa czuje, że <clears throat> wychował się w takiej rodzinie, to warto sobie poświęcić chwilę czasu i poszukać na internecie 12 kroków DDA. Jest też 12 kroków alkoholików. W momencie, kiedy oni trzeźwieją i próbują naprawiać swoje życie, zapisują się do klubów AA i też przepracowywują mnóstwo swoich traum. Zazwyczaj <laughs> ich traumy spowodowały, że zaczęli pić. Zaczęły. Stresy, lęki. Są też wysoko funkcjonujący alkoholicy, którzy piją w ukryciu, wieczorem, po pracy, a w ciągu dnia są przykładnymi obywatelami i wykonują wysoko postawione zawody, takie jak dyrektorzy, sędziowie, lekarze, adwokaci, no różne takie wysokie stanowiska. <clears throat> I po nich nikt by nie powiedział, że oni mają jakieś problemy z nałogiem. Natomiast odczuwają to ich dzieci troszeczkę inaczej niż alkoholicy agresywni i tacy, powiedzmy, z innej półki społecznej. Więc w DDA jest bardzo dużo emocji, bardzo dużo analiz, ogromnej wrażliwości i idą przez życie zazwyczaj z programem niedostępnego rodzica. Dziewczynki, które miały wycofanych, chłodnych ojców, pijących lub nie, bo to też dotyczy osób, które <clears throat> mogą nie pić, a są po prostu chłodni emocjonalnie, szukają podobnych partnerów w dorosłym życiu. Zazwyczaj przejmujemy jakiś program matki lub ojca. Są też osoby, które nie piją, a jednocześnie są bardzo toksyczne w swoich rodzinach. Są to na przykład apodyktyczne mamy, które chcą, by ich dzieci były najlepsze, najpiękniejsze, najwspanialsze, którymi można się pochwalić. Narzucają takim dzieciom ogromny rygor bycia najlepszym.
I tak mają iść przez życie. Te osoby ciągle czują niedosyt swojego perfekcjonizmu w życiu, zmagają się z mocną ambicją, chcą być najlepsze, nawet jeżeli już tej mamy nie ma w pobliżu. Są też mamy, które mają, powiedzmy, zafiksowanie na punkcie urody i jeżeli ich dziecko nie spełnia kanonów urody, które narzuciła ona sobie w swoim umyśle, też taką dziewczynkę potrafią odrzucać, krytykować mocno, że jest gorsza, że jest brzydsza. Często jest to rywalizacja matki z córką, bo jeśli okazuje się, że córka jest ładniejsza i matka ma tego świadomość, to będzie cały czas dewaluować dziewczynkę, że jednak jest gorsza. Wynikają z tego różnego rodzaju kłopoty, kłótnie dla obu pań. Jeżeli ta dziewczynka już jest na przykład w takim dorosłym życiu, a jednak jeszcze gdzieś tam przebywa w otoczeniu swoich rodziców, to często wywołuje to mega kłótnie, bo jedna naciska, druga się broni, albo taka dziewczynka idzie z bardzo niskim poczuciem własnej wartości przez życie, myśląc, że jest do niczego. I czasem te piękne kobiety okazuje się, że przy bliższym poznaniu, które by się wydawało, że są silne, przebojowe, idą przez świat, gdzieś tam w środku okazuje się, że są jak te małe dziewczynki i mają bardzo niskie poczucie własnej wartości i nawet nie zdają sobie sprawy ze swojej urody, ze swojego piękna i zewnętrznego, i wewnętrznego. <clears throat> Idą przez życie jak skulone pieski. I to też jest duży problem. <clears throat> Na pewno nie wyczerpałam tematu programów z dzieciństwa. Jest on obszerny. Zaznaczyłam tylko mały fragment, jak funkcjonują dzieci z programami. Może zrobię część drugą, jak sobie to wszystko pozapisuję, bo ja tak właściwie wszystko z głowy mówię, z różnych doświadczeń, które spotykam życiowych.
<clears throat> osób, których spotykam. I jeżeli widzę taką osobę, która idzie z programem takim skrzywionym z domu rodzinnego, to szukam właśnie i analizuję, skąd to się może brać. To pomaga później w rozwoju osobistym, jeżeli zagłębimy się w swoje dzieciństwo i znajdziemy traumy, które nami <clears throat> kierują do dnia dzisiejszego i potrafimy je przepracować, to jest to połowa sukcesu w rozwoju osobistym. I do tego służą właśnie terapie, żeby poszukać tych zaciśniętych węzłów i je po prostu porozpuszczać. Jak je rozpuszczamy, nasze ciało jest spokojniejsze, jest bardziej zrelaksowane, mniej choruje, bo bardzo dużo chorób to są psychosomaty, które gdzieś tam w nas siedzą. I powiem Wam, że nawet takie przypadkowe sytuacje jak złamanie ręki, skręcenie nogi, nie są przypadkowe. One się biorą z naszej podświadomości, że czegoś nie chcemy lub czegoś za bardzo chcemy i to idzie w ciało. I w różnych okolicznościach chorujemy lub następuje przypadek losowy, który wydaje się przypadkiem, a jednak nim nie jest. I badając totalną biologię widzę, że zwykłe zranienie się nożem w palec też nie jest przypadkiem. Dlaczego akurat w ten palec? Dlaczego w tym miejscu? Dlaczego akurat teraz? Więc o totalnej biologii też Wam mogę kiedyś opowiedzieć. Nie jestem znawcą, ale już dużo przypadków widziałam, które pokazują, jak odbija się choroba w ciele po traumatycznym zdarzeniu w życiu. I to jest po prostu jak <laughs> zapisana księga. Tak ma być i koniec. Oczywiście totalna biologia to jest też coś takiego jak właściwie zdrowienie organizmu. To jest na przykład <clears throat> dziwne, że nowotwór może być objawem zdrowienia przerobionego problemu. I dopiero jak sobie to uświadomimy, to szybciej wychodzimy z choroby.
Taka ironia losu. Ale o tym powiem Wam kiedyś indziej. Mam nadzieję, że ten filmik Wam pokazał, jak programy z dzieciństwa wpływają na Wasze życie. Jeżeli macie niedosyt, to zrobimy część drugą i będziemy dalej drążyć temat. To tyle. Życzę Wam miłej soboty. Ja zaraz mam zajęcia z psychologii pozytywnej, więc <laughs> muszę powoli kończyć. Może coś się dowiem ciekawego, to Wam też przekażę. Gdyby ktoś chciał na razie w przyszłości zgłębić swoje <clears throat> życiowe problemy na takim poziomie jeszcze nie terapii, a rozmowy indywidualnej, to ja będę do dyspozycji w postaci takich rozmów online. Jeszcze tego nie ogarnęłam, ale myślę, że jako taki, powiedzmy, doradca życiowy troszkę się spełnię w tej funkcji i opowiem Wam, co Wami kieruje i jak to ewentualnie ruszyć i co z tym zrobić. Psychologiem nie jestem, więc to jest z poziomu życiowego i doświadczeń życiowych, ale czasem powiem Wam, że psycholodzy krążą naokoło, nie nazywając problemu po imieniu, po to, żeby jak najdłużej leczyć pacjenta. I czasem mamy przypadki, że chodzimy, chodzimy do psychologa, a później trafimy na jakiegoś coacha rozwoju i mówcy motywacyjnego. I to, co już słyszeliście przez wiele lat u psychologa, nagle okazuje się, że rozwiązuje się w ciągu 5 minut, bo coach Wam powie jedno zdanie, które Wam otworzy coś. I w tym momencie możecie pracować z namacalnym problemem, a nie kręceniem się w kółko. Powiem Wam taki może przykład, że <clears throat> psycholodzy na przykład powiedzą, no, pana mama to jest osoba, która ma taki program i ona po prostu ma swoje przemyślenia, dylematy i to jej zachowania wynikają z tego, jak została wychowana i to wszystko ok, powiedzmy, nie? I to jest takie kręcenie się wokół czegoś, wokół czegoś, a nikt na przykład nie powie zdania klucz, które jest zamykające, ja to rozumiem, bo to zamyka dalszą drogę <laughs> do pracy, że na przykład ta mama jest narcystyczna, po prostu. Psycholog nie użyje tego słowa, bo to powoduje, że pacjent dostaje informacje. I niektórzy pacjenci od razu zgłębiają temat i szukają informacji na temat, że ktoś jest narcystyczny, skąd to się bierze, jakie są objawy, jakie są przesłanki, jak się zachowuje taka osoba i co można z tym zrobić, jak się na przykład od narcyza uwolnić. No, od narcyza jest tylko jedna wolność, po prostu odejść, jaki by nie był. Narcyz nienawidzi ciszy, nienawidzi dystansu, nienawidzi olania go, że tak powiem nieładnie. No jest to trudne, bo to trzeba pracować nad tym, żeby taka osoba chciała się uwolnić i wiedziała, jak to zrobić. A jeżeli na przykład psycholog krąży koło tematu, ale nie powie wprost, to cały czas jesteśmy w takim własnym sosie i nie wiemy, co z tym zrobić. A jest mnóstwo opracowań na temat różnych zaburzeń, w tym narcystycznych, które po prostu możemy przerobić na własnej skórze i nie wydając dużo pieniędzy na prywatne konsultacje psychiatryczne, psychologiczne, bo po prostu mamy temat, z którym możemy pracować od razu. No, to tyle, moi kochani. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i pozdrawiam.